Dziękuję. Pewnie nie było ci łatwo podjąć tę decyzję, ale dobrze, że będziesz blisko. Zobaczymy, jak zareagują Bosko i Babcia. Babcia chce mnie wspierać, a Bosko bardzo się o mnie martwi, więc myślę, że to zaakceptuje. Najważniejsze, że jesteśmy razem. Możecie mi mówić o wszystkim. Naprawdę. Chcę, żebyście byli szczęśliwi. Kochamy Cię pas. Też was kocham. Gala się przed panią otworzyła. Teraz potrzebuje wsparcia swojej pięknej babci. Wiem, że tak cudowna i silna kobieta jak pani ma w sobie potrzebną do tego miłość. Mogę panią o coś prosić? Niech pani zamknie oczy. Proszę. Co to? Dla pani. Żeby pani serce znów zakwitło. Dziękuję, Fobo. Proszę, taka, jaką pan lubi. Gorąca, i bez cukru. Następnym razem też taką zrobię. Mam nadzieję, że tych razów będzie więcej. A pani, jaką lubi kawę? czarną bez cukru. Jest pani głową rodziny? Tak. Mąż prowadzi mnie z nieba. Na szczęście mamy trzy córki, w tym Nandi i dwóch wnuków wyrośli na dobrych ludzi. Mają swoje problemy, ale to naprawdę świetne dzieciaki. Też zajmował się Pan rodziną? Starałem się. Nie chcę być wścibska, ale pana żona zmarła przez chorobę. Przez wiele lat tak mówiłem, ale prawda jest taka, że. została zamordowana. Nie chcemy przeszkadzać, tylko rozmawialiśmy. Mireja, Pedro, Pablo. Poznajcie pana Porfiria, tatę pana Estebana. Pański syn to nasz anioł stróż. Dziękujemy. Lubita opowiadała mi o Waszej rodzinie. Widać, że tu rządzi kobieta. Czasem wieczorami patrzę na zapalone światła w domach. Wyobrażam sobie, że każdy z nich to latarnia, która prowadzi swoich domowników. Zastanawiam się, czy ktoś kiedyś zapali światło dla mnie, czy ktoś będzie na mnie czekał w domu z otwartymi ramionami. Ułam, że nie pasuje do tego świata. Ułam się obca. Aż pojawiłeś się ty, Enzo. Będę Twoją latarnią. Światłem, które zawsze czeka na Twój powrót. Twoje miejsce jest tutaj, w moich ramionach. Sprawię, że poczujesz się bezpieczna, kochana i szczęśliwa. A gdy się pokłócimy, postaram się zrozumieć i przytulić Cię jeszcze mocniej. Myślałam, że nigdy nie znajdę miłości. Musiałam uratować wszechświat w poprzednim wcieleniu, skoro los podarował mi ciebie. Nie tylko pojawiłeś się w moim życiu, ty w nim zostałeś. Dopóki mi pozwolisz, będę trzymać Twoje dłonie i uczyć się od ciebie, a ja od ciebie. Choć nie jesteśmy bez wad, to dla siebie jesteśmy idealni. Słyszałem, że wychodzisz, więc przyszedłem się pożegnać. Rozmawiałem z diabetologiem. Będziesz musiała przestrzegać ścisłej diety i brać leki. Damy radę, ale musisz stosować się do zaleceń lekarza. Zgoda? Dobrze. Najważniejsze, że pas będzie przy mnie. Wiem, że nie powiedziałeś mi prawdy o waszym rozstaniu. To nie ma znaczenia. Skupmy się na Twoim zdrowiu. Jak się czujesz? Jestem pogubiona. Muszę ogarnąć dietę, leki, psychologa, uczelnie, wsparcia. I bardzo dobrze. Ludzie, którzy to przeszli, pomogą Ci lepiej zrozumieć siebie. Ale to wszystko przeze mnie. Przewróciłam nasze życie do góry nogami. Gala, powtarzaj za mną. Jestem niewinna. Nie jestem tego pewna. Łodziłam się, Kłamywałam was, przestań się obwiniać. Bez tego nie ruszysz dalej. Jeśli będzie trzeba, powtórzysz tysiąc razy: Jestem niewinna. Jestem niewinna. Właśnie tak. Jesteśmy niewinni. Piękny widok. Uwielbiam patrzeć, jak ojciec wspiera córkę. Gala, widziałam twoje nagranie. Podziwiam cię. Masz w sobie ogromną odwagę. Ja też kiedyś mierzyłam się z tym problemem. Stosowałam diety, ćwiczyłam i nie akceptowałam siebie. Doskonale cię rozumiem. Bycie kobietą bywa trudne. Gala ma wsparcie specjalistów i nie chce, żeby słyszała sprzeczne rady. Nie chcę niczego psuć. Wręcz przeciwnie. Skoro się do siebie zbliżamy, coś Was łączy? Nie powiedziałeś jej jeszcze, że jesteśmy razem? Lepiej już pójdę, zanim się ściemni. Proszę zostać na kolację. To nie kwestia jedzenia. Gotujecie wspaniale. Ale Umberto miał mnie odebrać i. Już otwiera. Kogo my tu mamy? Zapraszamy. Dzień dobry. Miło Was widzieć bez kraftle. Bardzo się cieszę, że jesteś, Paz. Przechodziłem, zobaczyłem te kwiaty i pomyślałem o Tobie. Dziękuję, ale nie trzeba było. Chciałbym Wam coś przekazać. Mam dla Was bardzo dobrą wiadomość. Możecie otworzyć restaurację? Udało mi się cofnąć zamknięcie. Jesteście razem? Dopiero co zerwałeś spas. Mój ojciec nigdy jej nie kochał. Taki mężczyzna jak on nie mógł być z pas. A między nami rodzi się coś pięknego i wyjątkowego. Skoro jest wonny, nic już nas nie powstrzymuje. Nie rozumiem. Nie poznajecie. cię. Myślałam, że naprawdę kochałeś pas. Czy to prawda, co mówi Hinebra? Tak. Tak? Czuję coś do ginebre. Umberto, to Twoja zasługa. Kochani, wracamy do gry. Mamy mnóstwo pomysłów. Zmienimy bar. Kupimy nowy grill, żeby przyciągnąć gości. I podgrzewać, żeby tortille były zawsze ciepłe. Zrobimy huczne otwarcie. Niech wszyscy wiedzą, że serce Meksyku znów działa. Świetny pomysł. Miło Cię widzieć uśmiechniętą. Porozmawiamy na osobności? Oczywiście. Permiso. Jestem taka szczęśliwa. Dawaj, jeszcze kilka. Raz, dwa, trzy. Błagam cię. Tak właśnie kończy się igranie z ogniem. Nie rób tego, proszę. Ostatnie słowo. Nie zabijaj mnie. Ledwo oddychasz. Razem zabijmy chinebra. Zabierzcie to. Nie lepiej było zostawić kwiaty w wazonie. Aż tak ci się spodobały? Idziemy z nimi do świętego Judy, żeby uczcić Twoją wolność? Posłuchaj. Nie wiem, jak Ci dziękować za wszystko, co dla nas zrobiłeś. Pomogłeś mi otworzyć restaurację, ale proszę Cię, nie przynoś mi więcej kwiatów. Nie chcę, żebyś źle zrozumiał moją wdzięczność. Możemy być przyjaciółmi, ale nic poza tym. O tym, co przeszłam, nie szukam związku. Nie chciałem cię urazić. Przyniosłem ci kwiaty, bo chciałem świętować twoją wolność. To wszystko przysięgam. Umberto, bądźmy szczerzy. Mężczyzna daje kobiecie kwiaty, kiedy coś do niej czuje. Teraz nie jestem na to gotowa. Ciężko mi to przyznać, ale nadal kocham Estebana. Choć bardzo mnie zranił. Najpierw muszę zaleczyć ranę, którą po sobie zostawił. Moim priorytetem jest odnalezienie córki. To jest dla mnie najważniejsze. Chciałem z Tobą porozmawiać o Hinebrze. Ale widziałem, jak źle się czułaś i nie chciałem dokładać ci stresu. A ty nie powinnaś była mówić Gali. To egoistyczne z twojej strony. Gala powinna wiedzieć, że będę ją wspierać. Jeśli wszystko pójdzie dobrze, wkrótce zostanę twoją partnerką. Skąd ten pośpiech? Mamy zbrać mi mnóstwo na głowie, a ty wymyślasz sobie nową dziewczynę? Masz rację. Proszę, nie mów nikomu, dopóki z Ginebrą nie będziemy pewni, co dalej. Nie chcę, żebyś mówiła o tym głośno. Ludzie uznaliby nas za szalone. Poniosło mnie emocje. Niedługo ogłosimy to oficjalnie. Pamiętaj, Gala. Masz we mnie wsparcie. Tata naprawdę cię kocha, ale to mężczyzna, a babcia ma już swoje lata. Ja naprawdę cię rozumiem i wiem, przez co przechodzisz. Zostaw nas na chwilę samych, proszę. Jasne, wracam do domu. Trzymaj się. Skoro mam spełniać twoje zachcianki, trzymaj się moich zasad. Właśnie takiego Estebana chcę mieć przy sobie. Słucham. Powtórz. mam coś, co może zniszczyć Ginebre i Maura. Siedzimy tu przez nich, a oni robią z nami, co chcą. Dość tego. Lefujesz. Nie pozwolę, żeby przez takiego śmiecia jak ty coś się stało mojej rodzinie. Może Hinebra da mi nagrodę, jak cię załatwię. Nagrodzi Cię kulką w głowę, jak tylko przestaniesz być potrzebny. Ale razem możemy ją zniszczyć. Tylko przysięgnij, że mniej więcej nie tkniesz. Będziemy musieli udawać lojalnych, ale w końcu będziemy wolni. Przemyśl to. Zniszczymy ich razem. Mów, co wiesz? Gadał. Może o tym zapomniałeś, ale sprzedałem im dziecko. Samara Baral to moja córka. Otworzyłeś oczka kocyku. Jesteś jeszcze słaby, ale zanim się obejrzysz Będziesz biegać i skakać jak dawniej. Ulunko nie skrzywdziłem kocyka. Przysięgam jako najlepszy przyjaciel. Nie dałem mu ani kawałka czekolady. Wiem, że psy nie mogą jeść słodyczy. Ty i kocyk, jesteście moją rodziną. Jesteś moim bratem i przyjacielem. Zawsze ci uwierzę. Nie chcę cię męczyć, ale mam ogromną potrzebę porozmawiać z samą. Jest tą dziewczynką jakąś więź. Chciałabym, żeby wiedziała, że jestem na wolności. Dzwoniłaś się do małpki. Tak? Obiecałyśmy sobie sam, że zawsze będziemy o sobie pamiętać. Ja też idę za głosem serca. Nie chcę żałować, że czegoś nie zrobiłem. Dlatego przyniosłem ci te kwiaty. A skoro chcesz porozmawiać o sam, to no po prostu zadzwoń. Tylko pamiętaj, musisz być bardzo ostrożna. To nie to samo, co dzwonić z więzienia. Inebra może mnie podsłuchiwać, ale ja muszę usłyszeć sam. Zadzwoń ode mnie. Powiemy o naszej relacji, kiedy moja córka dojdzie do siebie, albo gdy sam uznam to za właściwe. Nie będę czekać wiecznie. Co jeszcze wymyśliłeś? Pas wraca do pracy. Nie chcę słyszeć sprzeciwu. Jeśli ci się to nie podoba, zabij mnie. I tak, i pomogę. Nie rozumiem twojej obsesji na punkcie tej dziewuchy. Pas ma wszystko, czego tobie brakuje. Godność, dobroć i serce. Jeśli zależy ci na dzieciach, potraktuj naszą umowę poważnie. Zapomnij o pas. Chcę, żebyś patrzył tylko na mnie. Możesz mi wydłubać oczy, a i tak nigdy nie zobaczysz w nich siebie. Zawsze będę tobą gardził. Ale ja cię kocham. Nie kochasz nawet siebie. Przestań kłamać. Nie kłamię. To najprawdziwsza prawda. Zakochałam się w tobie. W takim razie możesz wziąć tę miłość i ją spalić, bo nigdy jej nie odwzajemnie. Zawsze będę kochać pas całym sercem. Wszystko ma swoją cenę. Od teraz każdej nocy będziesz spał ze mną. Będę ostatnią, którą zobaczysz przed snem, i pierwszą, którą ujrzysz po przebudzeniu. W końcu mnie pokochasz. Wersja polska, Kanal Plus, tekst Gabriela Chorbacewicz, czytał Artur Kochański.